Czołem, drużyna, tu Penchard, witam Was w kolejnym odcinku, można powiedzieć, że technicznym, i dziś pokażę Wam kolejną, prostą, acz często pomijaną czynność, jaką jest czyszczenie głowic stacji dyskietek w Amidze. Dziś wyczyścimy głowicę w stacji w Amidze 600. Jest to bardzo prosta czynność, ale tak jak mówiłem, często pomijana. Często zdarza się, że dyskietki działają, za chwilę nie działają. Dlaczego tak się dzieje? O tym też co nieco powiem. Zatem, jeżeli chcielibyście posłuchać, zobaczyć i przekonać się, że to nie jest wcale taka skomplikowana czynność, to oczywiście zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Słuchajcie, zanim zaczniemy, powiem Wam tylko tak szybko, dlaczego postanowiłem nagrać ten odcinek. Otóż ja przed chwilą testowałem sobie różne dyskietki i włożyłem do napędu tą oto dyskietkę. Oczywiście dyskietka nie została odczytana, w X-Copy trzaskało błędami, jak sprawdziłem tą dyskietkę. Okej, spoko, wkładam swoją dyskietkę sprawdzoną, która zawsze mi działała, z grą z Giana Sisters, wrzucam i co? Dyskietka sypie błędami. Ok, biorę kolejną dyskietkę, sypie błędami. Tylko górna głowica. Biorę kolejną dyskietkę, sypie błędami górna głowica. A więc cóż, dyskietka zarzuciła brudem głowicę, zakleiła głowicę jakimś syfem. Zatem, jeżeli stanie się Wam coś takiego, że wrzucicie dyskietkę, nie wiecie, w jakim jest stanie, może być zabrudzona, tego nie widać, może nawet być nie widać i nagle stacja odmawia posłuszeństwa ze wszystkimi dyskietkami, jakie macie, możecie mieć prawie stuprocentową pewność, bo stuprocentowej nigdy nie można mieć, ale dużo procentową pewność, że tak powiem, że głowica jest zabrudzona. Zatem, żeby wyczyścić głowicę, musimy wykonać następujące czynności i zapraszam do stołu. Dobra, słuchajcie, Amigę mam rozkręconą. Nie pokazywałem Wam, jak ją rozkręcać. Chyba każdy wie, jak Amigę rozkręcić. Trzeba uważać na te zatrzaski. Tutaj jest jeden zatrzask, po drugiej stronie jest drugi zatrzask. Ja już mam wyłamany, ale to był wyłamany przede mną. Oczywiście, żeby otworzyć Amigę, musimy podważyć delikatnie górną obudowę do góry i zdjąć górną obudowę z tego zatrzasku, bo to jest taki ząbek wygięty w drugą stronę, do zewnątrz obudowy. To raptem są raz, dwa, trzy, cztery, cztery śrubki mamy otwartą. Z tyłu też są zatrzaski, ale one ładnie schodzą. I mamy naszą stację dyskietek. Musimy się dobrać do środka. Żeby się dobrać do środka, ten model Panasonic taki. Tutaj są dwie śrubki malutkie. Muszę odkręcić te śrubki. To są takie naprawdę, naprawdę tycie śrubeczki. Trzeba mieć taki wąski śrubokręt, żeby to odkręcić. Najlepiej krzyżakowy, bo to są krzyżakowe śrubki. Natomiast ja mam płaski. Sprawdza się. I teraz tak. Tył mamy odkręcony, jak widzicie. Musimy ściągnąć przód. Tu i z drugiej strony są zatrzaski. Najprościej to zrobić w taki sposób, że podważam tutaj bok obudowy, odginam, jedna strona zeszła, podważam drugi bok obudowy, odginam, zeszła, podginam, odginam i ściągam sobie. Mamy mechanizm naszej stacji dyskietek na wierzchu. Głowice są oczywiście tu w tym miejscu Zatem nie robimy, co robimy? Robimy bardzo prostą tak naprawdę czynność, czyli bierzemy patyczek higieniczny, moczymy w izopropanolu. Izopropanol, ja mam taki litrowy w płynie kontaktowy, IPA Plus się nazywa. IPA Plus, proszę, kontakt IPA Plus. Moczymy w tym patyczek i jedziemy. Dolna głowica tutaj, przecieramy ją ładnie, wycieramy ją z całego syfu. Obracamy patyczek. Górna głowica, czyli tutaj ten element ruchomy zresztą, i przecieramy górną głowicę. Proszę bardzo, czyścimy bardzo ładnie głowicę, wycieramy ją. Dobrym pomysłem jest tutaj wytarcie sobie od razu wszystkiego dookoła, pod tymi, tu na tych plastików, na których są umieszczone te głowice, bo tu będzie dużo syfu też z dyskietki, która pracuje, to się tam gdzieś coś ściera, jakieś tam syfy też gromadzi, wszystko tu się zbiera w stacji dyskietek. Dobrym pomysłem jest wyczyszczenie wszystkiego naokoło. Co jeszcze jest dobrym pomysłem? Otóż tutaj macie silnik. Na tym silniku jest taki ślimak i ta prowadnica od głowic chodzi po tym ślimaku. Bierzemy sobie jakiś, najlepiej wazelinę techniczną i wazeliną techniczną smarujemy sobie ten ślimak, żeby to po prostu lepiej pracowało, żeby miało poślizg, żeby nie było zaschnięte. Już tutaj to przesmarowałem tutaj, co prawda wazeliną taką do arcade sticków, ale to jest też dobre. Ale wazelina techniczna po prostu. Prosta sprawa, w markecie dostaniecie. Smarujemy to po wyczyszczeniu głowic, damy im po prostu tej IPie odparować. Ona odparowuje w chwilę, przepraszam, moment. Zamykamy sobie obudowę. Przód się zatrzaskuje oczywiście, skręcamy śrubki. To nie jest absolutnie prosta czynność, one są bardzo małe. Skręcamy Amigę, zamykamy i robimy testy. Ja wiem, że to będzie działać u mnie bez problemu, natomiast na pewno wrzucę na koniec Wam screen, że odczytuję dyskietkę poprawnie. Jak już jakieś błędy się pojawią, to po prostu będzie to wina dyskietki, samej nośnika. Natomiast jeżeli cała strona jedna wali błędami, to niestety jest już powód taki, że głowica jest zabrudzona. Tyle w temacie. Więcej tutaj nic nie ma tak naprawdę. To jest tylko taka czynność. Oczywiście stacje mogą się różnić, natomiast one są otwierane w podobny sposób, bardzo prosty. Może się zdarzyć, trzeba będzie stację wyciągnąć. Jednak tutaj widzicie, najczęściej jest tak, że tylko ta pokrywka górna trzyma się w ten sposób. I tyle. Większej filozofii w tym całym tej czyszczeniu tak naprawdę nie ma.
I tyle, jak mówiłem, skomplikowane to to nie jest, ale przydaje się to raz na jakiś czas zrobić. Wiecie, te sprzęty mają swoje lata, dyskietki, które do nich wrzucamy, mają swoje lata, bywają w różnym stanie, gołym okiem nie widać, a może okazać się, że dyskietka jest zawalona i zawali nam, zabrudzi głowicę. Zatem już wiecie, jak zrobić, co można zrobić, co można wykluczyć ewentualnie, że to nie jest uszkodzenie, tylko zabrudzenie, jak można tą stację wyczyścić i żeby dalej działała bezproblemowo. I tyle w temacie, także dzięki wszystkim za obejrzenie tego odcinka, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się, cześć!